Siema, siemaneczko, witam na kolejnym vlogu meczowym, kolejny vlog z Ekstraklasa, vlog, odcinek trzeci, po raz trzeci Termalica. No na razie mamy, <laughs> nie mamy różnorodności, na razie jest Termalica, trzeci większy mecz, tym razem Zagłębie Lubin, które jest w dobrej formie, ograło ostatnio Legia Warszawa trzy do jednego. No i przyjeżdża dzisiaj do Niecieczy pewnie po kolejne trzy punkty, ale być może, być może mały klub z Niecieczy, ze wsi, w polach powalczy i postawi się. Zresztą muszą, bo zaraz będą drżeć o utrzymanie, o ile już taki nastrój nie panuje w szatni. Jakie, jakie typy na ten mecz?
Dwa jeden dla Termaliki.
A ja powiem trzy dwa dla Termaliki. Tu jest zawsze dużo bramek, się zawsze dużo dzieje. Także ja powiem trzy dwa. Liczę na jakieś przebłyski geniuszu z jednej i z drugiej strony. No tam jest dwóch wybitnych piłkarzy ofensywnych, Jesus Diaz i Rocha, także ma kto tam strzelać w Zagłębiu Lubin. Zresztą w Termalice też ma kto strzelać, no ostatnio mają przestój Fassbender i Zapolnik, no ale w końcu się to musi znowu odblokować tak na początku sezonu, także zobaczymy, co z tego będzie. Do usłyszenia na trybunach. Czytają składy, ja chciałem powiedzieć, że jest chyba bardzo sytuacja napięta, zaraz wam pokażę, co jest na trybunach wywieszone. Że w Niecieczy chyba już jest presja, że mogą spaść w, w listopadzie w sumie. Tak jak mówiłem, ręce precz od grosza, na transfery dajcie grosza. Na pewno no nieciekawa to jest sytuacja, także zobaczymy, jak będą dzisiaj grać Słonie i jak będą grać dzisiaj Miedziowi. Igor Strzałek właśnie strzelił na jeden do zera, ale sędzia gwizdnął spalonego. Dlaczego? To było takie okienko, piękny, piękny strzał, piękny gol. Jak będzie gdzieś wstawiony na Tera czy coś, to wam dam nawet link do tego, jeśli Canal Plus to gdzieś wstawi. Coś pięknego, ale wieje, widać, nie? Po nas. Leonardo Rocha na jeden do zera dla Zagłębia Lubin.
Czterdziesta dziewiąta minuta spotkania. Drużyna Zagłębia Lubin zdobywa bramkę, której autorem jest grający z numerem pięćdziesiąt pięć
Zasługiwali na tą bramkę, no ciężko, ciężko coś powiedzieć, no ale Termalica też w sumie zasługuje na razie na tę bramkę.
Mam nadzieję, że sytuacja się jeszcze zmieni.
Leonardo Rocha.
No, miejmy nadzieję, że się zmieni. Miejmy nadzieję, że trochę zaczną strzelać, bo trochę zimno. I, i powiem, że się nie opłacało jechać, jeśli tak dalej będzie.
Była bramka z rzutu karnego, to zaraz może być druga. Fassbender wywrócił się w polu karnym i chyba będzie drugi rzut karny. Czy to była czerwona kartka? Tam poleciała jakaś kartka, nie wiem czy nie koloru czerwonego, także no może być zaraz ciekawie. Tak jest, druga żółta kartka, dobrze widziałem. Reakcja trybun zresztą sama mówiła za siebie. Nalepa opuszcza boisko, jeśli decyzja zostanie podtrzymana oczywiście, no ale raczej tak Fassbender tam padł w polu karnym jak rażony. I myślę, że w, tym, w tej sytuacji nie symulował. Chociaż jest V A R. No to chyba będzie sytuacja cofnięta. Jest rzut wolny. Chyba. Tak jest, jest rzut wolny, nie rzut karny, ale no, decyzja o czerwonej kartce zostaje podtrzymana. Siema, siemaneczko, po meczu jeden do jednego, Leonardo Rocha z bramką. Na wyrównanie rzut karny, no jak zawsze jest nagrany. Miał być drugi rzut karny, nie ma, bo była czerwona kartka, oczywiście tak, ale, ale nie było rzutu karnego. Ciekawie było, ciekawy mecz, dzieciaki obok nas się darły, to piłkarze podeszli na autografy jakieś i na zdjęcia, no to mam, mam zdjęcie, i też ma zresztą zdjęcie z Rafałem Kurzawą. Autograf też jest na koszulce, ale lekko widoczny, no bo to czarny pisak na niebieskiej koszulce to ciężko. Cię, ciężki rywal, ciężkie warunki ogólnie do grania, do siedzenia zresztą też. Ocenialiśmy już chyba jedzenie, no ale to może mogę powiedzieć, no tutaj hot dog jest całkiem niezły jak na stadion, herbata, no to herbata ciepła. No hot dog nie był jakiś ciepły, także jeśli liczycie, że sobie zjecie ciepłe, no to nie zjecie sobie ciepłego. To jest takie letnie bardzo.
Był, był ciepły, ale tak lekko.
No był letni, no nie był zimny, nie był zimny, ale był letni.
Tak wystygnął.
Chyba mogę powiedzieć, że dajcie łapkę w górę, suba z dzwonkiem i zapraszam na kolejne vlogi na tym kanale, no bo, no bo jest ostatnio ich całkiem sporo, mimo pogody, mimo tego, że się zbliża zima, no to jest w sumie więcej szaleń niż w lecie, no w lecie też było mniej trochę meczy. No ale na pewno wpadajcie. Vlog z meczu Szachtara z Legią był już pewnie na kanale, więc sobie oglądnijcie. No i polecam zdecydowanie najlepszego vloga, jaki był do tej pory. Legia, Samsunspor. No na tego vloga na pewno zapraszam i będziecie mieć kartę zresztą na końcu, żeby ten filmik oglądnąć. A dzisiaj dziękuję wam za oglądanie i do usłyszenia. Cześć!